Zdecydowani, żeby zamówić auto. Po czym właśnie widać, że jesteśmy siostrami.
I we wszystkich daniach jest po prostu dodawana.
Piszę egzamin ostatni. Witam Was, kochani, w kolejnym dniu. Ja właśnie czekam na rodziców, ponieważ mają przyjechać i jedziemy do salonu wybierać, chociaż mi się wydaje, że rodzice są już zdecydowani, żeby zamówić auto. No, także czekam i później jeszcze chcę popracować, pojechać sobie do sklepu coś kupić, ponieważ idziemy dzisiaj na gotowanie na żywo do hotelu Blue Diamond. Czas od czasu właśnie chodzimy tam na gotowanie na żywo, ponieważ to fajny moment, kiedy możemy spróbować różnego rodzaju kuchnię. I właśnie dzisiaj będzie kuchnia śródziemnomorska, czyli owoce morza, ryby, różnego rodzaju mięso, jagnięcina, tam jeszcze coś tam. I to będzie na plaży, jeżeli oczywiście pogoda nam <laughs> pozwoli. Także chcę coś kupić sobie, jakąś sukienkę. Jednak plany się zmieniły i ja jadę sama do salonu. To znaczy ja przyjadę ze swojej strony, a rodzice przyjadą z, tak jakby osobno. Także jadę. Jeszcze chcę właśnie zajechać na myjnię, żeby auto mi umyli przed gotowaniem. Jeszcze mam się ogarnąć później na gotowanie, myć włosy, robić makijaż. Czemu dzień jest tak krótki? <laughs> Właśnie jestem już na miejscu. Czekam na rodziców i przyjechaliśmy do Toyoty.
Jeżdżają już to nową Toyotką.
Po czym właśnie widać, że jesteśmy siostrami.
Brałyśmy to samo. Podobno.
No, trochę różne.
Tylko krój inny.
Ale ten fason mi się bardziej podoba.
Biorę.
Nie? A ja pewnie wezmę. Właśnie zrobiliśmy z Janką zakupy. I teraz ja jadę do domu, ale po drodze jeszcze podrzucę Dianę do biura. Bo jednak będę pracować w domu, żeby zdążyć jeszcze się ogarnąć. Właśnie to jest mój obiad dzisiaj, ze względu na to, że idziemy na gotowanie na żywo. No to niestety. To znaczy nie chcę najadać się za bardzo i dlatego właśnie wzięłam sobie e, takie smoothie warzywno-owocowe. Pokażę Wam zaraz jeszcze, co kupiłam sobie w Zarze i I w czym pójdę właśnie dzisiaj na gotowanie. W Zarze kupiłam trzy sukienki. Pierwsza była ta. Fajna. Bardzo mi się spodobała, jak w niej wygląda. I ona akurat o, była na promce. Yy... Ostatnio zobaczyłam właśnie na sklepie internetowym i myślę sobie, dodałam do koszyka, ale myślę sobie, że o, może będę gdzieś w Zarze, to kupię. Ale ogólnie dzisiaj poszłam do Zary ze względu na to, że nie miałam w czym iść na gotowanie. I kupiłam sobie właśnie na to gotowanie taką satynową, czarną, piękną suknię. Bardzo mi się spodobała i pięknie w niej wygląda. To jest jedna. No i jeszcze taka zwykła czarna. No wiecie, nawet do pracy albo gdzieś na miasto pójść. Fajna taka. Wiecie, z tym zawsze dopięciem samemu, nie? Taka mini czarna sukienka. Fajna, fajnie się w niej czuję. O, w sumie, bo mamy tak, że dzisiaj idę na, e, idziemy na gotowanie, jutro idziemy do znajomych, zaprosili nas, a w niedzielę mamy urodziny mojego męża mamy, więc idziemy. W sumie mam okazję ubrać wszystkie trzy sukienki. No i to jest pierwsza. Powiem Wam, że rzadko ostatnio na czymś, nie wiem dlaczego noszę krótkie sukienki, ale bardzo lubię. To jest ta długa czarna sukienka, w której planuję dzisiaj iść na kolację. Fajna, bo pod nią można właśnie ubrać obcasy, czy bez obcasów. Ja dzisiaj będę akurat bez obcasów, ze względu na to, że to będzie na plaży. Fajnie, swobodnie w niej się czuję. I to jest właśnie ta trzecia. Panterkę w sumie nigdy nie miałam takich sukienek. Podoba mi się. Trochę taka jest, wiecie, za krótka. Nie jestem przyzwyczajona do takich sukienek, ale, to znaczy aż takich krótkich. Ale myślę sobie, jejku, jestem młoda, nie? Kiedy będę jeszcze nosić takie krótkie? No, także dajcie znać w komentarzu, która Wam najbardziej się podobała i która według Was najlepiej pasuje. Ja już się zbieram. O, włoski już zrobiłam, teraz jeszcze zostało mi się pomalować i będę gotowa.
Powiem wam, że bardzo lubię ten z N Y Xa. Fajny jest. Kiedyś miałam ten, często używam, a teraz mówię, że bardzo N Y Xa lubię. No właśnie często używam. Rewelacyjny tusz. Naprawdę jest mega. No to z Milk Makeup. Jeszcze co będę dzisiaj używać? O, Charlotte Tilbury. Nowy. Zużyty. Tom Ford. Charlotte. Też jest zużyty. Podkłady zawsze mieszam. No i cienie to będzie Too Faced. I jeszcze baza. I dzisiaj dam sobie Yves Saint Laurent też podkład. Właśnie przyjechaliśmy na gotowanie już. Tylko sobie domaluję usta i wezmę marynarkę. I idę. Taki mam styl dzisiaj.
I we wszystkich daniach jest po prostu dodawane. Świeże zioła i oliwa to chyba najbardziej rozpoznawalna, rozpoznawalne potrawy i produkty kuchni śródziemnomorskiej.
Nasze menu
Dlatego jak Okej, ale no patrz, no masz bilety, to wychodzą bilety osiem tysięcy złotych za dwie osoby.
dzisiaj.
Ale możemy też dodać pietruszki zielonej, możemy dodać kaparów, możemy dodać korniszona.
Muzyka na żywo. A jeszcze nie ma tych. Ja myślałam, a było czy nie było? Pyszna rybka. A jeszcze, pomimo tego, że jesteśmy na kolacji, to piszę egzamin ostatni. <clears throat> Właśnie czekam, bo mam widełki czasowe, kiedy otwiera się egzamin. Jest aktywny, także czekam. Dlatego wzięłam specjalnie ze sobą laptop.
I wyspie Morza Śródziemnomorskiego. Śródziemnego.
Tak?
No Maciek, jaka jest największa wyspa morza?
Sycylia.
Czuję się jak na Sycylii.
Taki mamy deserek sycylijski.